Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku wylosujemy sobie giveawaya z poprzedniego odcinka. Jeśli chcecie brać udział w następnych giveawayach, no to łapka w górę, sub na kanale z dzwoneczkiem, miły komentarz. No i co? Mamy tutaj od 1 do 16 i 12 osób na YouTube i 4 osoby na Instagramie, na prywatnych wiadomościach. No to co? Generujemy. Ojejku, przepraszam. Jeszcze raz, żeby nie było, bo to jest 8. Wcześniej sobie tak generowałem tego. Generujemy. Odświeża nam się strona. I to jest piątka. Piątka. Piątka to jest m.korpus. <laughs> Dziwna nazwa, ale zgłoście do mnie na Instagrama, podany masz w pierwszej linii opisu. Stawcie łapkę w górę, suba na kanale z dzwoneczkiem. Gratuluję zwycięzcy. A wy chcecie jeszcze grać w następnych giveawayach, to łapka w górę, subskrypcja na tym kanale z dzwoneczkiem. Tyle chciałem. Do zobaczenia. Siema!